No i na koniec majówki doczekaliśmy się dosyć ciekawego opadu. Przez 2 dni 10 litrów. Nie jest źle. No ale przynajmniej teraz chociaż minus jest taki, że pogoda nie pozwala na opryski, bo dzisiaj z kolei ma być przymrozek minus 2 stopnie. Jeden z tematów, który chcę poruszyć, jest taki, zaraz wam go przedstawię, ale może zacznijmy inaczej. Widzicie tą łąkę tutaj, którą mamy przed nami, ta po lewej łąka, ta po prawej i jeszcze ta, co po prawej macie, ona tam się ciągnie aż za rowem, tam do krzaków. To są nasze łąki, których no nie obrabiamy, tak, bo nie potrzebujemy trawy. Ale tutaj 6 lat temu stwierdziliśmy, że kurde, czemu by nie spróbować posiać tutaj kukurydzy. No łąki torfowe, ale wiecie, próbujemy. No, okazało się, że już podczas siewu nie było problemów mocnych, ale podczas oprysku były mocne problemy, kopaliśmy się, przy zbiorze były straszne również problemy, zapierdzieliliśmy tu kańca konkretnie. No i stwierdziliśmy, że nie, no to nie ma sensu, bo są, wiecie, różne rodzaje łąk torfowych. Jedne są takie, że tego torfu nie jest gruba warstwa i pod spodem jest twardo i jak się ciągnie dokopie już <laughs> przez ten torf do tej twardego podglebia, no to idzie tym ciągnikiem jeszcze jechać i wyjechać, najwyżej kolejny się porobi, a tutaj niestety jest ta gruba dosyć warstwa i po prostu to siada jak w, nie wiem, jakby w jakimś ruchomych piaskach, nie? Więc stwierdziliśmy, nie, to nie ma sensu i powiedzieliśmy do sąsiada, dobra, słuchaj, odsiej tą trawę i uprawiaj te łąki, no nam one nie są potrzebne. I teraz tutaj mamy akurat kukurydzę posianą, jeszcze nie wschodzi, 9-10 dni gdzieś minęło od siewu, ale mniejsza o to. I teraz z jedną z ostatnich dzierżaw, które nam doszło, bo tam doszło, wiecie, że sporo, doszła nam łąka torfowa. I jest ona trochę taka pokiereszowana. Stwierdziliśmy, że na początku myśleliśmy, że może zrobimy z tego pole uprawne, ale jak zajechaliśmy, popatrzyliśmy, no jednak też tam tego torfu jest sporo pod spodem i mogą być z tym problemy, żeby zebrać i w ogóle. Teraz mamy sucho, no to jeszcze ok, ale mokre lata to byłby problem niesamowity i stwierdziliśmy, że zrobimy z tym porządek, przetalerzujemy, odsiejemy na nowo trawę i co? I będziemy tą trawę nawozić, pielęgnować, a później po prostu ją sprzedamy dla jakiegoś gospodarza tutaj z okolicy, czy może z dalszego rejonu. I tak jak sobie policzyłem, to kurde, to może być po prostu, patrząc na te ostatnie lata, lepszy biznes niż na zbożu, bo Zboże, jak jest mało, no go można z dalekiej odległości przywieźć i to się jeszcze opłaca ekonomicznie. Z kiszonkami w ogóle już jest trochę gorzej. I jak jest sucho, no to z kolei ta cena idzie mocno w górę. W zbożu to tak nie do końca jest niestety. A tutaj ta cena idzie w górę i nawet jak zbierzemy mniej tych bel czy czegoś, to sprzedamy je za lepszą cenę i to po prostu będzie się nam kalkulowało. Dlatego taki jest plan. W tym roku odsiewamy, będziecie widzieli niedługo, będę to ogarniał. Trawę mam już zamówioną. I tutaj właśnie takie do Was pytanie, co o tym sądzicie? Czy warto? Czy może po prostu lepiej było to rzucić, oddać komuś? Bo mamy też taki plan, że jeżeli nam by to wypaliło i się sprawdzało, byśmy mieli odbiorcę na to takiego, który my byśmy po prostu o tą trawę przydbali, a on by ją przyjechał, zebrał, pobelował, czy tam zbierał w przyczepie i po prostu nam za to zapłacił. Jeżeli nam to by się opłaciło, to może byśmy nawet zrobili tak z własnymi łąkami. Zobaczymy i dajcie znać, co o tym myślicie, bo jestem ciekaw opinii waszej. No a my co? Na razie taki mamy chwilę przestoju. Cały czas zimno. Fajnie, że trochę popadało, ale co, z wierzchu już jest sucho, jak widzicie. O, pytel. Trochę pod spodem ta wilgoć pochłonęła, pociągnęła i tu ona jest. Ale szału nie ma. No i to wystarczy nam na kilka dni. No wiecie, tutaj gdzie jeszcze ta kukurydza jest, ona nie wyszła i nie ciągnie tej wody, to jeszcze jakoś tam to wygląda w środku, ale jakbyś zajść gdzieś na zboże o zimę, no to niestety tej wilgoci tam po prostu aż tyle nie było przed tym deszczem, no a ten deszcz też na długi okres czasu nie wystarczy. No a tutaj właśnie te 9 dni temu siane, 9, nie, nawet 8, 8, nie, 9 dni temu siane. I co my tu mamy? O, wyrwałem trochę brutalnie, więc to nie jest miarodajny kiełek. O, jeszcze trochę tu akurat gdzie jesteśmy, to się ta gleba jest chłodna tutaj. To też jest inaczej, ale i się chłodził klimat, więc i ta ziemia się ochłodziła i to tak nie pędzi do przodu. No ale myślę, że jeszcze 3-4 dni i pewnie będzie pomału się przebijać, więc takie jakieś 12-13 dni, 2 tygodnie od posiania wyjdzie. Drugi temat natomiast jest taki, że zastanawiałem się nad Wymianą końcówek. Bo tutaj może podejdziemy, o. Zarówno te oryginalne, które były przy zakupie opryskiwacza i te drugie, które my domawialiśmy, to są końcówki niebieskie, eżektorowe, czyli mają podobny, bardzo podobny wydatek. Jedne to są Lechlery jednootworowe i drugie to są albuzy dwuotworowe. Jeśli chodzi o znoszenie cieczy, to jedne i drugie wypadają bardzo fajnie. Natomiast jeśli chodzi o pokrycie, no to bez dwóch zdań lepiej tutaj prezentują się dysze dwuotworowe. I je bym pewnie zostawił, a pozbyłbym się właśnie tych horszowych jednootworowych i w to miejsce, już nieważne, czy byłby to Lechler, czy to byłby Albus, czy jeszcze, nie wiem, jakiś T-Jet, czy coś innego, ale również dwuotworowe, eżektorowe, ale czerwone, żeby po prostu mieć w przypadku jakichś fungicydów czy coś takiego, mieć możliwość jeździć szybciej. Przy czerwonych bym mógł gdzieś 3-3,5 km na godzinę szybciej jeździć, czy też na większych kawałkach po prostu. No bo mamy tutaj jakby no potrójne te korpusy, więc teoretycznie trzy tylko nam się zmieszczą, żeby tam się nie bawić, wiecie, w przekładanie tych końcówek, tylko przekręcenie. Więc czy byłby ktoś na przykład chętny na takiego Lechlera, albo same końcówki, albo z korpusem, tym tutaj, wiecie, z tym kołpakiem. 27 metrów, czyli ile? 28 metrów, czyli 56 dysz mam takich. No i chyba trzeba będzie pomyśleć właśnie, żeby wymienić. No i takie pytanie też do Was, czy albuzy znowu, czy może Lechlery, cenowo praktycznie to samo, a może nie dwuotworowe, tylko coś innego. Coś macie ciekawego, to dajcie znać w komentarzach. Bo jak widać, czy to w przypadku tych dysz od RSM-u, o tych tutaj, czy w przypadku tych osłon odnośnie rzepaku, no to fajnie właśnie czasami zapytać Was, bo dużo osób się udziela, dużo jakiegoś doświadczenia od innych osób można usłyszeć i ciekawe rzeczy jakby inaczej zadecydować z lepszą skutecznością, co zrobić, tak? No, tu jeszcze grill po majówce stoi.
A my za bardzo nie mamy do czego się brać do roboty. Biorę się dzisiaj za mielenie. Też jeszcze się przejdziemy. Biorę się też za mielenie. Nie, no bo niestety pogoda nie pozwala dzisiaj za bardzo nawet na opryski. Jeszcze przed chwilą popadało trochę, co możecie zobaczyć tutaj, że ściekało. Ale też w nocy ma być przymrozek -2, -3 stopnie. Miejmy nadzieję, że gdzieś tam nie odczuje tego mocno kukurydza. Wiele tego ziarna jeszcze nie wyszło, ale już myślę, że tam z kilkadziesiąt hektarów już na wierzchu jest. Zobaczymy. No i tak samo właśnie, no, po tym przymrozku też myślę, że dzień trzeba będzie się wstrzymać przynajmniej z opryskami. No a jęczmień już po prostu tego wymaga, te dwójki. No bo teraz ten dzień jeszcze chłodniejszy, więc te warunki może nie będą idealne do rozwoju grzybów, ale popadało i jak tylko się zrobi ciepło, to wiecie, to się po prostu tam będzie kumulowało. A takim zestawem będziemy mielić. Kurde, co się stało z Klasem, powiecie? Zapytacie. No i już ja wam odpowiadam. Klas odjechał w poszukiwaniu nawigacji, bo po prostu jakaś wiązka gdzieś coś tam nie łączy. I jak to mój znajomy powiedział, jest pełen podziwu dla Niemca, bo zamiast szukać problemu, to oni woleli tą nawigację z silnika zdjąć i prawdopodobnie go po prostu sprzedać. A on już znalazł przyczynę i myślę, że na dniach będzie z powrotem Klas i już będzie można w polu coś fajnie nim porobić, bo będzie pracował z nawigacją, tak? A tutaj na razie 900 musi pojeździć z mieszalnią. No miejmy nadzieję, że nie rozerwie tej mieszalni nam 900, no bo ten zapas mocy przy tej maszynie to ma ogromny. I tak wygląda teraz mielenie właśnie soi czy śruty słonecznikowej. Aktualnie idzie soja. Mamy krótki przewód tutaj. Zrobiliśmy sobie takie rury przedłużające plastikowe, żeby nam się nie wysypywało, bo trochę się wysypywało bez tych rur. I zobaczcie, jak to zapierdziela. Sporo nam to przyspiesza, znaczy sporo, może nie sporo, ale jednak trochę przyspiesza i mimo, że musimy tu przejechać, no to ten czas na pewno zyskujemy podwójnie, właśnie biorąc to krótkim przewodem szybko. I też na pewno spalanie jest trochę mniejsze, bo tutaj sobie możemy na niskim spalaniu to robić. Wiadomo, że śruta słonecznikowa, czy no to jest granulowana, ale ta granula po lekkim uderzeniu bijaka się rozbije. Tak samo śruta słonecznikowa, ona delikatnie już tylko potrzebuje, śruta sojowa tylko delikatnie potrzebuje uderzenia, żeby tam jeszcze się rozdrobniła. I w ten oto sposób dosyć szybko to idzie właśnie nam. Tu jeszcze plan jest, żeby tu wylać beton, żeby było po prostu bardziej Schludnie po prostu tutaj.